Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od dziesięciu lat. A to jest właśnie nasza restauracja. Dzisiaj wpadłem popatrzeć. Za dwa trzy dni mają skończyć. Ładny będzie view. Otworzymy duże okna. Kuchnia nowa, półki nowe, podłączenie wszystko nowe. Tutaj był taki bałagan i brud, że głowa spada. Zrobienie kuchni nas kosztowało tysiąc dwieście dolarów to wszystko, czyli nowy gaz, nowy prąd, nowe woda, nowe ujścia. Wciąż jest bałagan jeszcze, ale już jest ładnie. Tak wyglądało to przed, a tak wygląda po. I to wszystko wciąż będzie zmieniane. Tutaj będą wstawione piece. A tutaj bar. Bar będzie całkowicie przeremontowany. Zamówiliśmy nowy. Całość zamkniemy się jakieś pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Dostaliśmy e, fajny kompresorek malutki. Ostatnio wysłałem do Polski dwieście takich kompresorków. Taki kompresorek kosztuje sto do stu dwudziestu dolarów. Bardzo fajna sprawa. E, pięćdziesiąt tysięcy dolarów to nie są duże pieniądze. Kładziemy e, nowe światła. Powiem Wam troszeczkę o naszym układzie. Ja tutaj jestem e, z ramienia zachodnich, zachodnich mocarstw jako konsultingowy i od smaku. Drugim partnerem jest chłopak, który ma e, grupę muzyczną. E, I trzecim partnerem jest e, e, następny chłopak, który zajmuje się e, sprzedażą e, części w samochodówce. Także udało nam się dostać to przez trzy miesiące bez rentu. Jest. E, to już tutaj kolega wsadził ze swoich wojaży muzycznych. I tak w gruncie rzeczy każdy z nas czegoś dołoży do tego biznesu. Ja dołożę menu, muzyk dołoży muzyki, a chłopak, który zajmuje się samochodówką, dołoży klientów. Tutaj złożyliśmy aplikację, żeby na patio również sprzedawać. I po drugiej stronie to patio też będzie nasze do wynajęcia, jak będą na większe koncerty. E, e, widok jest fantastyczny. To jest tak jak gdyby nowa e, nadwodna wieś wybudowana, przebudowana od nowa. Tutaj wyburzono stare. Wyjdę na zewnątrz za chwileczkę, pokażę wam, jak to na środku wygląda na zewnątrz. Okej. Okay. Gimbal ostatnio szaleje, nie mogę sobie z nim poradzić. Także będziemy mieć bar nowy. Wybraliśmy już menu. Menu będzie niemieckie, także będziemy chcieli niemieckie, Boże, no takie zachodnie, czyli będziemy starali się zatrudnić przede wszystkim ekspatów.
Na ekspatach będziemy zarabiać na jedzeniu, na lokalsach będziemy zarabiać na alkoholu. Tutaj tą ścianę to trzeba wszystko wywalić. Klimatyzację nową puścimy, to znaczy nowe kompresory i nowe e, okładki, bo to wszystko stare i brudne. Muszę przyznać, że udało nam się to, te trzy miesiące za darmo rent, wynajem to jest e, okazja. Okay. Głównym miejscem będzie scena. To postaramy się po lewej stronie usunąć, żeby zwiększyć miejsce na część jadalną. To głównie będzie to zarabiało piątki i soboty na muzyce. Chińczycy ostatnio lubią muzykę, lubią muzykę zachodnią. Także no zobaczymy, jak to wyjdzie. To nie jest zły, to nie jest głupi pomysł. A światełka tam nowe podłączają. Troszeczkę trzeba będzie usunąć i zmienić wyposażenie. Wciąż wygląda brudno, ale już maszyny przyszły. Kuchnia, wyposażenie przyszło. A przychodzi powoli. Tam z tyłu lodówki stoją, tutaj nowe lodówki przyszły. Mm. Mikropi-, mikropiwiarkę chcemy sobie też jeszcze wstawić, takie małe urządzenie do piwa, to znaczy piwo będziemy zamawiać gotowe, wlewać do takiego specjalnego dystrybutora. Tutaj dużo jest piwiarni dookoła. Zastanawiamy się jeszcze, scena jest trochę za duża w mojej opinii, no ale oni decydują o muzyce, także ja nie mam nic do gadania. Eee, malutkie łazienki chyba nic koło nich nie będziemy robić, tylko zostawimy takie, jakie są. Czyli żygawka, eee, mały do mycia rąk, no i toaletka narciarza, tradycyjne w Chinach. Jeszcze wygląda to przerażająco. Najgorzej to wyglądało podczas demolowania, ale będzie, będzie wyglądało lepiej. Jeszcze pryśniemy farbę, nowe światła. Chłopaki tutaj pracują. Xiaoxinxia. <laughs> To? Proszę bardzo. Fajnie. A, także jeszcze dużo do remontu. Jeszcze wpadnę parę razy. Płytki przyszły. Będziemy kłaść nowe płytki. Tutaj stara drewniana podłoga dziadowska. Rozłożyć, wywrócić nie można. Gwiazdy światła. Zastanawiamy się, co z nimi zrobić. Przejdę się teraz na zewnątrz. Porozmawiamy. I jak pokażę wam, jak wygląda okolica. Okolica jest dosyć fajna, bo jest dużo bloków dookoła. I a, Bloki lokalsów middle klasy, także mają pieniądze. I dookoła nie widać z lewej strony na horyzoncie, ale po prawej i po lewej stronie są bloki i niedaleko jest Auchan. Auchan, który się zresztą będzie wyprowadzał. No i tak to będzie wyglądało. Restauracja z zewnątrz wygląda coś takiego, a także bardzo ładnie wygląda i mamy taki balkonik trochę dłuższy. A w lecie będziemy się chcieli skupić na patio, znaczy patio. No tutaj w tym ogródku takim wstawimy około szesnastu stolików, jak da radę. A ja myślę, że bardziej dziesięć niż szesnaście. Mm. Co jest fajną sprawą, zresztą ja mam takie personalne uczucie, jest, że tutaj niedaleko jest Costa, Costa Coffee i Starbucks Coffee. I ja mam takiego, mam takie wrażenie i takie uczucie, że tam, gdzie jest Starbucks, tam, gdzie jest Costa, tam biznes będzie szedł. E, w poście, w którym możecie poszukać w wideotece, tam gdzie jest post o mieszkaniach, którymi zarządzam paru klientom, takimi małymi mikromieszkaniami, no to właśnie tam niedaleko jest Starbucks i niedaleko jest Costa. Tych właśnie mieszkań. Mam dwóch klientów polskich, którzy inwestują profity w zakup małych mieszkań. To jest bardzo dobrym pomysłem. Taki system Sławka Missouri, to jest Missouri czy Mituri? Zawsze zapominam jego nazwisko. Poznałem faceta, bardzo mądry gość w Szanghaju cztery lata temu, to jest pół Polak, pół Kenijczyk. Zajmuje się mikroinwestycjami w mikroapartamenty. I właśnie ci moi klienci unikają opodatkowania, przesuwają swoje profity w mieszkania pod wynajem. Tutaj okolica jest ładna, przejdę dookoła. To w lecie tutaj jak ruszy, no to będzie szansa. Spróbować trzeba. O, i przed nami są bloki. Tam są takie bloki szeregówki, to nie wygląda za bardzo atrakcyjnie, ale na parkingu fajne auta stoją, także ludzie mają pieniądze. Miejmy nadzieję, że będą mieli pieniądze. On... Jestem tutaj w Suzhou jest duża, dosyć duża e, diaspora ekspatów. Jest około dwadzieścia tysięcy amerykańskich kompanii, większych lub mniejszych. No i poza tym inne, kanadyjskie, włoskie, francuskie. Czego sobie nie wymyślicie. E, I kultura tutaj taka panuje, że ekspaci chodzą do knajp, gdzie albo ekspat jest właścicielem, albo ekspat jest menedżerem. Dlaczego? Nie wiem. Tak, jakieś wsparcie. Albo szansa na to, że nie dostaną rozwolnienia jedząc jedzenie nieprzystosowane do ich żołądków. Plus Działam ostro na paru grupach na WeChacie, na grupie winiarsko-serowej. Mamy również grupy kulinarne, także jest, jest gdzie promować. Na każdej grupie jest prawie pięćset osób, tych grup jest chyba z dziesięć, także jest pięć tysięcy ludzi. Promocja, szczególnie na eksp-, dla ekspatów, dla mikro społeczności ekspackiej będzie bardzo dobra w tym wypadku, bo Suzhou jako samym nie ma takich rdzennych ekspackich restauracji z dobrą zachodnią kuchnią. A ja się chcę skupić na e, trzech prostych potrawach. Tam się jakieś następne, następne osiedle buduje nam pod nosem, co jest dobre dla nas. Ja się chcę skupić na e, kilku podstawowych potrawach, czyli e, i to na zasadzie zestawów. Golonka piwo, kotlet piwo, hamburger piwo, żeberka piwo i jakiś zestaw, zestaw kurczak piwo. To się zawsze dobrze sprzedaje do alkoholu, szczególnie dla ekspatów, którzy chcą wpaść w weekendy, napić się piwa, dobrego piwa i przy okazji zjeść. Taki zestaw będzie kosztował około piętnaście dolarów, to nie są duże pieniądze. Um, finansowo, finansowo stoimy dosyć mocno. To nie jest duża inwestycja. Poza tym ja wie, wiecie, wyznaję taką zasadę, jak w tym filmie, nie wiem, czy go oglądaliście, fantastyczna komedia e, z Danny DeVito, Other People's Money. To znaczy starać się jak najwięcej e, inwestować, ale know-how, a używać do inwestycji e, czyjegoś kapitału z tego tytułu, że e, tak jest bezpieczniej. A chłopaki chińskie mają a, a, dosyć dużo kapitału, no bo oni są zamożniejsi od nas, a mają, zarabiają o wiele więcej i mają o wiele bardziej dochodowe biznesy. A w noc koncertową będziemy liczyć cover, czyli wejście, e, opłata za wjazd. No, opłata za wjazd e, jest różnie, między sto a dwieście juanów, czyli piętnaście trzydzieści dolarów. Na lokalne warunki to nie jest drogo, ale w tym będziemy mogli oferować, połóżmy, pół ceny piwo, drinki. Alkohol jest bardzo tani w Chinach, jeśli nie jest importowany, jeśli to nie jest jakaś e, specjalność. E, alkohole są bardzo tanie. Tutaj była herbaciarnia, zamknęła się i zostały takie piękne stoły pod herbatę. I w środku śpiewały panie operę Suzhou, czyli kupowało się herbatę za sto dolarów na cztery osoby, no i pani grała i brzdękała. Dodam jeszcze raz, pod, albo nie dodam, podkreślę, to wszystko to jest nowe wybudowane, to nie jest stare. Tutaj nawet nie było, tutaj była wieś, ale nawet nie była tak ładnie malowniczo zrobiona. Te wszystkie drzewa, to co widzicie, to jest dostawione, powkładane. To jest inwestycja miejska. Miasto akurat w tej części. To nie jest moja dzielnica, jestem całkowicie innej dzielnicy Suzhou. Jestem a, jakieś pół drogi do Szanghaju. Taka dzielnica tutaj jest raczej fabryczno-produkcyjno-biznesowa. No i no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Warto spróbować. Poza tym, no ja mam Dużą sieć kontaktów e, biznesowych, handlowych, poddostawców, e, znajomych. E, Moi koledzy znowu, ten muzyk działa w branży muzycznej, także ma bohemę i artystów. Także myślę, że razem, jak już nam to wyjdzie, to zrobimy jakąś fajną fuzję i być może zamieni się to, być może nawet nie na profit tyle, co na inwestycje, jakby to powiedzieć, towarzysko-znajomościową, bo w Chinach to wszystko się opiera na znajomościach i na układach towarzyskich, także myślę, że nawet jeśli nawet nie zrobimy dużych pieniędzy, nawet chodzi o to, żebyśmy nie tracili, żebyśmy wyszli na zero, to już będzie sukces. A co dalej, to zobaczymy. Nasza strategia, tak przynajmniej się dogadaliśmy, że rozkręcimy to i albo znajdziemy inwestora, któremu odsprzedamy większość udziałów i to będzie właśnie nasz zarobek, albo po roku, po dwóch latach a sprzedamy całość, jak już to nam się, no po roku, po dwóch latach to nie, ale wcześniej, po roku, bo wszystkie nowe lokale zaraz po otwarciu się kręcą bardzo dobrze. Mm, sprzedamy to, po prostu sprzedamy albo udziały, albo sprzedamy całość, bo dużo jest ludzi, którzy mają aspiracje na tego typu lokale, ale chcą kupić już gotowe pod klucz, a nie potrafią rozkręcić, zbudować, zakręcić się koło tego. Także ja myślę, że to jest dobry pomysł biznesowy. Powiem wam, kiedyś e, siedem lat temu na poprzednim osiedlu, w którym mieszkałem, otworzyłem sklep z sandwichami. Coś takiego jak, e, przejdę dookoła, żeby wam jeszcze pokazać więcej. Sklep z sandwichami, coś takiego jak Subway. I następnie otworzyłem jeden sklep e, i później otworzyłem drugi sklep. I trzeci sklep sprzedałem tak jak gdyby franczyzę do Wuxi. To jest miejscowość jakieś dwadzieścia kilometrów ode mnie. No i bawiłem się w te sandwicze, wstawiłem do pracy na pół etatu tam ludzi. Powiem wam, że to przynosiło nawet dochód, bo jest tutaj sześć fabryk Boscha, pięć fabryk Skody, także ekspatów było dużo, żeby kupować sandwicze. I po półtora roku to sprzedałem wszystkie trzy sklepy po rozkręceniu, także myślę, że, że to był dobry pomysł. A w ogóle to jest dobry pomysł zaczynać biznesy, rozkręcać i je sprzedawać. Bo tak właśnie wygląda tutaj okolica. Tak jak ludzie, którzy tutaj mieszkają, także możecie popatrzeć na samochody po drugiej stronie i tutaj biedą tutaj, a biedą tutaj nie czuć. Ludzie mają pieniądze, po lewej stronie kosmetyczka, ale droga jak fix. Byłem kiedyś się zapytać o ceny, to mi włosy się zjeżyły. Ups, ale już się zamknęła, widzę, mają kartkę. To ludzie mają pieniądze, patrzcie, stoi tutaj Cayenne w G T S-ie. Co oni mają z tym opisywaniem tych samochodów oklejkami, optycznym tuningiem? Troszeczkę dalej jest e, A troszeczkę dalej jest Starbucks i troszeczkę dalej jest Costa. Jest wystarczająco przestrzeni parkingowej, co jest atutem. A tutaj to mieszkania, co widzicie, to są dosyć drogie mieszkania, przyznam. A mają fajne widoki z tych mieszkań. I te mieszkania to, to nie są mieszkania, tak prawdę mówiąc, to są takie jakby dwupoziomowe szeregówko apartament, apartamentowce, penthouse'y. Także dosyć zamożnie tutaj jest. No i liczymy na to, że, że uda nam się. Trzeba spróbować, nie jest duża inwestycja. A co jeszcze warto dodać? O, Chińczycy, Chińczycy są bardzo kooperacyjni, e, jeśli tworzą jakąś wspólną synergię e, biznesową, przynajmniej na początku. Także inwestycje z Chińczykami są dobre, ale na krótki okres. Trzeba bardzo szybko później wychodzić, bo albo zaczynają się kłopoty, albo zaczynają ich żony, albo dziewczyny, albo kochanki wtrącać się w biznesy. Taka to już jest ta mentalność. Nie wiem, skąd to się bierze, ale no tak to wygląda. Tutaj jeszcze obejrzę. Pokażę wam, jak wygląda ta właśnie wioska. Tutaj wszystko to są, ale pozamykanych tutaj dużo przez tego wirusa. Restauracja tutaj Hongkong zamknięta. Tutaj koreańskie żarcie jakieś było też zamknięte. No niestety, żniwo wirusa jest widoczne wszędzie. Wszystko jest pod wynajem. Wszędzie oferują za darmo przejęcie, czyli możesz wziąć, tylko trzeba wziąć kontrakt, kontrakt wynajmu. Tutaj mieli grilla i raczki. No chyba też nie wyszło im. Kurczę. Ja się tym nie przejmuję, bo w gruncie rzeczy nie inwestujemy aż tak strasznych pieniędzy, to są grosze. Natomiast po wirusie jest szansa, że to nam się rozkręci ze zwiększoną, zwiększoną szybkością. No to właśnie tutaj jest, tu chłopaki robią piwo, Chińczycy. Nazywa się piwiarnia, nie tyle piwiarnia, co gorzelnia Beer Hunter. Mają takie mikro, mikrobrowary. Kawiarnia z herbatą i z lodami, to zawsze będzie popularna. Jakiegoś tam kurczaka sprzedają. Także obserwując, e, obserwując okolice jest fajna. A teraz wam pokażę bloki właśnie, gdzie te middle klasy mieszkają. To są te czerwone bloki. Tutaj budowała je firma z Japonii. Bardzo ładne, bardzo czyste. Byłem w tych blokach, świetne, bo takie wysokie, wysokosufitowe te bloki. Bardzo ładne te bloki. Gdyby nie takie e, czerwony kolor, to byłoby nawet dosyć fajnie to wyglądało, bo to wygląda jak fabryka. Ale w środku mieszkania ładne i wysokie. No i przestrzeń jest taka przyjazna, przynajmniej dla oka.
Myślę, że warto, warto zainwestować. No zobaczymy, co będzie dalej. Dziękuję za oglądanie. Mam na imię Jarek. Kibicujcie mi, mieszkam w Chinach od dziesięciu lat. Dziękuję.